Witam serdecznie wszystkie zodiakalne rybki. Zapraszam Was na horoskop na miesiąc czerwiec. Przypominam również o możliwości subskrypcji kanału. Przypominam o możliwości skontaktowania się ze mną poprzez e-mail albo Messengera w sprawie zakupu kart lub podręczników oraz zamówienia indywidualnej sesji czy zapisania się na lekcje albo warsztaty wróżenia. Przechodzimy do Waszego czerwca. Sprawy zawodowe najpierw. Co tutaj będzie w tych sprawach zawodowych? Mamy karty pokazujące na konieczność takiego polowania na wiele spraw, tak? Czyli musicie w sobie obudzić łowcę. Tutaj bogini Artemida pokazuje Wam, że warto teraz zawalczyć, warto zadziałać, czyli postarać się, osoby szukające pracy, to jest dobry miesiąc dla Was. Wysyłajcie C V, kontaktuje, kontaktujcie się z pracodawcami, szukajcie, poszuka-, bo zna-, możecie znaleźć coś, co będzie Wam bardzo, ale to bardzo odpowiadać finansowo. Natomiast osoby pracujące mają szansę i na awans, i tutaj na pozyskanie, jeżeli to są firmy prywatne, na pozyskanie nowych klientów, nowych, na otwarcie się na zupełnie nowe możliwości. Jednak czwórka denarów pokazuje Wam, że wprawdzie tych pieniędzy będzie u Was, finansowo będzie u Was stabilnie i dobrze, nie, nie ma tutaj się o co martwić, to jednak ta czwórka denarów zachęca, żeby zacząć jakby w tym miesiącu może zwrócić uwagę bardziej na własne wydatki i nie robić tego wszystkiego, co zaplanowaliście, przesunąć sobie kilka rzeczy na późniejsze tygodnie. Miesiąc ogólnie zawodowo i finansowo zapowiada się dobrze, ale może nie idealnie, tak? To są, to jest tylko czwórka denarów i dwójka, tak? Podpisanie nowych umów jak najbardziej, podpisanie nowych umów, no, nowych zobowiązań, coś nowego zawodowo-finansowego dla Was, tak? Ale nie będzie to miesiąc, w którym pieniądze będą się sypać jak z rękawa. No będą się może sypać jak z małego rękawka. Co będzie się tutaj działo w sprawach uczuć ym, pomiędzy Wami? Najpierw ryby znajdujące się w związku i mamy tutaj i wisielca, i mamy tutaj kartę słońca, a więc moi kochani, między Wami dochodzić będzie do bardzo takich poważnych, głębokich rozmów, które będą fantastyczne dla Waszego związku, bo poznacie lepiej swojego partnera, dowiecie się czegoś, o czym do tej pory może nie wiedzieliście, bo on też się zmienia, Wy się zmieniacie, on czy ona też się zmieniają. A więc, moi kochani, dużo rozmów głębokich, takich o sobie. Będziecie potrafili powiedzieć wiele wyrazić wiele swoich pragnień i oczekiwań i to samo być może będzie miał ochotę zrobić Wasz partner i dzięki temu poznacie się nawzajem i Wasza miłość rozgrzeje się, rozbłyśnie jak to słońce w Grecji latem. A więc, moi kochani, dużo tutaj rozmów, ale na spokojnie, tak? I teraz, co będzie się działo w, u osób samotnych, samotne rybki? Moi kochani, świat się otwiera, widzę dla Was, podróże, kontakty z osobami z innych krajów, radość w związku z tego, bardzo dużo nowych znajomości i dużo wyjść, dużo wspólnego spędzania czasu. Nie, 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 o, nie uciekajcie od tego, dajcie się wciągnąć, bo tutaj właśnie na tych spotkaniach, takich nawet zakrojonych na szeroką skalę, może pojawić się, nie, nie tylko może, pojawi się tutaj nowa okazja, pojawi się nowa osoba, pojawia się as mieczy, który pokazuje, że ops, jedź, zobacz, porozmawiaj, spotkaj się, bo to jest dobra dla Ciebie szansa, żeby zlikwidować samotność, żeby poznać osobę, która bardzo, ale to bardzo będzie Wam odpowiadać. I tutaj ja sobie jeszcze jedną kartę dorzucę dla Was. Mamy trójkę buław, a więc to, co się tutaj wykluje w tym asie, asie mieczy, ta nowa okazja, nowa osoba na Waszej drodze jak najbardziej będzie miała szansę zaistnieć. Zobaczcie, jest trójka buław, czyli ona powoli, powoli już od samego początku będzie wskazywała na to, że mamy jakąś przyszłość, że zaczynamy myśleć e, wspólnie, że chcemy coś zrobić, co podoba się nam obydwojgu. A więc, moi kochani, fantastycznych tutaj nowych znajomości życzę samotnym. Pozostałym życzę ogólnie fajnego miesiąca, pełnego bogactwa i finansowo-materialnego, i bogactwa zdrowia, i bogactwa miłości. Niech Wam się, kochani, szczęści. Do usłyszenia za miesiąc.